Kolejne pole nadziei daje nadzieję. Żonkilowe poletko przed Podlaskim Urzędem Wojewódzkim to na początek tegorocznej akcji. W Podlaskiem żonkile, symbol nadziei, sadzą szkoły, przedszkola, instytucje i tym samym biorą na siebie zobowiązanie czynnej pomocy Białostockiemu Hospicjum dla Dzieci. Żonkilowe Pola Nadziei to międzynarodowa akcja realizowana tylko przez hospicja. Dorota Kuc.
Kilkadziesiąt cebulek żonkili posadziły dzieci z białostockich przedszkoli, przedstawiciele szkół, władz miasta i województwa. Wojewoda podlaski chciał, aby takie pole nadziei zakwitło na wiosnę przed urzędem, obok którego przechodzi wielu ludzi.
Aby ono symbolizowało i przypominało, że warto wspierać białostockie hospicjum, warto wspierać tych ludzi, którzy pomagają innym. A zatem wydaje się to dobre miejsce do tego, żeby takim symbolem zachęcić do pomagania.
Taka jest rola pól nadziei. Mają kojarzyć się z hospicjum. W Podlaskiem przez dwa lata prowadzenia akcji posadzono kilkanaście tysięcy żonkili. Tegoroczna akcja jest trzecią. Wiosną, gdy żonkile zakwitają, są rozdawane w ulicznych kwestach i pomagają w zbieraniu pieniędzy. Pieniądze są konieczne, żeby zapewnić dobrą opiekę śmiertelnie chorym dzieciom, którymi opiekuje się hospicjum.
Możemy zapewnić im godne odchodzenie. Bez bólu. Przede wszystkim bez bólu i cierpienia i co jest najważniejsze, odchodzenie wśród swoich bliskich.
Hospicjum opiekuje się obecnie trzydzieściorgiem dzieci w Podlaskiem, między innymi trzyletnią Wiktorią. Dziewczynka urodziła się z wadą serca, nie widzi, nie słyszy, ma napady padaczkowe. Kilkakrotnie lekarze z hospicjum ratowali jej życie.
Do tych dzieci my jeździmy, te dzieci mają opiekę non-stop, siedem dni w tygodniu, przez dwadzieścia cztery godziny na dobę i w dzień, i w nocy, opiekę lekarską, pielęgniarską, rehabilitacyjną, duchową, psychologiczną, właściwie każdą.
Fundacja Pomóż Im, prowadząca hospicjum, dba też o propagowanie misji hospicjum. I to właśnie ona organizuje sadzenie pól nadziei. Rozdaje sadzonki żonkili wszystkim, którzy chcą wesprzeć hospicjum. Tegoroczna akcja, w ramach której szkoleni będą również wolontariusze, zakończy się kwietniowymi kwestami i koncertem finałowym w maju. Dorota Kuc, Obiektyw.
Rozpoczęła się kolejna edycja kampanii Pola Nadziei. Jej celem jest propagowanie idei wolontariatu, bezinteresownej pomocy nieuleczalnie chorym oraz ich rodzinom. To międzynarodowy program realizowany przez hospicja, polegający na sadzeniu jesienią żonkili, symbolu nadziei i tworzeniu pól nadziei. Takie żonkile posadzone zostały przed Podlaskim Urzędem Wojewódzkim. Akcja ma wspomóc Fundację Pomóż Im prowadzoną przez Białostockie Hospicjum dla Dzieci.
Bardzo dobry cel. Spotkaliśmy się po to, żeby przypomnieć o tym, że są osoby, które potrzebują naszej pomocy. Są osoby, które potrzebują opieki hospicyjnej, czyli tej opieki w, naj, w, w najodleglejszym okresie życia, w tym okresie życia, który zbliża się nieuchronnie i blisko do końca tego życia. Białostockie Hospicjum zajmuje się dziećmi. Mamy pod opieką dwadzieścioro kilkoro tych dzieci. Te dzieci nam odchodzą, umierają, przychodzą nowe.
My się nimi zajmujemy, lekarze, pielęgniarki, całodobowo przez siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jesteśmy cały czas na telefon. Ci rodzice mają zabezpieczenie, że w razie gdyby coś się działo, to my cały czas jesteśmy. No ta akcja właśnie ma o tym przypomnieć, że są tacy ludzie, których na co dzień nie widać, bo oni są w domu, bo to hospicjum domowe, ale którzy są i którzy oczekują tej pomocy.
Wiele instytucji uczestniczy w tym przedsięwzięciu. Urząd Wojewódzki tak naprawdę od początku tej akcji jest w tym obecny, ale tym razem takie pole nadziei powstaje przed Urzędem Wojewódzkim po to, aby naszym klientom, a także przechodniom pokazać pewien symbol tego żółtego żonkila, symbol tego, że warto pamiętać o tym, że w domach niektórych pojawia się ból, cierpienie i nie zawsze te osoby radzą sobie z tym bólem, cierpieniem i lękiem sami i że istnieje hospicjum, które pomaga ludziom przejść te trudne chwile, ale także potrzebuje naszego wsparcia właśnie to hospicjum.
Żonkile przekazane zostały również instytucjom współpracującym z Białostockim Hospicjum dla Dzieci. To dzięki nim Białystok może być miastem niosącym nadzieję cierpiącym i umierającym.
Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj porozmawiam z tymi, którzy niosą nadzieję tym, której tej nadziei brakuje. Moimi gośćmi są pani doktor habilitowana Katarzyna Moszyńska-Rosłan i pan Dariusz Kuć, lekarze z Białostockiego Hospicjum dla Dzieci. Witam Państwa. Rozpoczęliście akcję dzisiaj Pola Nadziei. Komu tę nadzieję i w jaki sposób chcecie nieść?
To jest trzecia podlaska edycja akcji Pola Nadziei. Akcja jest ogólnopolska, nawet można by powiedzieć ogólnoświatowa, ale tutaj w województwie podlaskim my zajęliśmy się tą akcją. Chodzi tutaj o to, żeby nieść nadzieję dzieciom umierającym, dzieciom chorym, dzieciom, które są pod opieką Białostockiego Hospicjum dla Dzieci. Do tej akcji włączamy szkoły, przedszkola, uczelnie, różne instytucje, galerie, instytucje samorządowe, czyli wszystkich ludzi chętnych, którzy chcą posadzić na swoim terenie, powiedzmy sobie przed szkołą, poletko żonkili. Teraz to, te żonkile w październiku sadzą, po to, żeby one w kwietniu, maju wykiełkowały, wyrosły, po to, żeby je ściąć, żeby je rozdać, żeby przypominać sobie o tej idei hospicyjnej. Przy okazji zbierać też datki na rzecz Białostockiego Hospicjum dla Dzieci, bo przypominam, że my cały czas w większości jednak utrzymujemy się z pieniędzy ludzi dobrej woli, czy to z jednego procentu podatku, czy też z różnych akcji charytatywnych.
Ale tylko w, tej, w ramach tej akcji nie tylko zbieracie pieniądze, prawda?
No tak, to jest też promocja wolontariatu, czyli tej bardzo, bardzo ważnej idei, y, która, która no, pomaga nam w hospicjum, prawda? To są ludzie, którzy zdecydowani są, są pomóc. I y, ta,
Łatwo jest pozyskać dzisiaj, zachęcić młodych ludzi, żeby zostali wolontariuszami?
to różnie bywa, aczkolwiek właśnie ta wiedza i pokazanie, że co robi, do czego służy wolontariat, kto może być wolontariuszem, jak w ogóle znaleźć drogę do tego, żeby być wolontariuszem.
A kto dziś wobec tego, kto może być wolontariuszem?
U nas właściwie wolontariuszem może być de facto każdy, dlatego że...
No ale chyba nie każdy może spotkać
osiemnaście lat trzeba mieć
Tak,
się właśnie
skończone.
tak.
z takim dzieckiem, które naprawdę jest w bardzo ciężkim stanie, prawda?
Więc właśnie mówię, że, że, że właściwie każdy, z tym, że nie każdy może pomagać przy tych ciężko chorych dzieciach.
Chyba
Jeżeli ktoś nie ukończył osiemnastego roku życia, czy też jego konstrukcja psychiczna jest na tyle słaba, że on sobie nie poradzi z tym, to on nawet nie powinien w tym brać y, udziału. Ale zawsze może pomóc w biurze, w rozesłaniu y, kopert, w, w, w zrobieniu czegoś interesującego, w kwestach może pomagać na przykład, prawda? A, ale też liczymy na osoby, które są dojrzałe, to znaczy na osoby, które y, nawet na te osoby pięćdziesiąt plus, tak bym powiedział. Na całym świecie jest tak, że wolontariatem zajmują się osoby starsze. To nie jest domena ludzi młodych. W Polsce jest akurat odwrotnie. W Polsce wolontariuszami są głównie studenci i licealiści. My też na, na nich liczymy, bo to są wspaniali ludzie, którzy jeżeli nasiąkną taką atmosferą pomagania innym, to oni, to oni wejdą w to dorosłe życie zupełnie inaczej ukształtowani.
wkrótce Światowy Dzień Hospicjów. Czego byście sobie z tej okazji właśnie życzyli?
No ja myślę, że stabilizacji pewnie byśmy sobie życzyli, prawda?
Dokładnie. Stabilizacji finansowej, organizacyjnej,
Bo, bo to jest tak, tak, bo my jesteśmy lekarzami. Proszę zauważyć, w jakiej my roli występujemy. My jako lekarze występujemy trochę w roli takich, no powiedzmy sobie, ludzi proszących.
proszącej.
My nie, my nie możemy zająć się y, tylko i wyłącznie leczeniem, pogłębianiem swojej wiedzy, szperaniem.
Ale musicie cały czas zdobywać pieniądze na, na tę
Tak, ale my, a, tak, my musimy,
Dokładnie.
pomoc.
my musimy myśleć o tym, jak my mamy przetrwać. Znaczy nie my, jak, jak mają przetrwać te rodziny, którymi my się zajmujemy, bo to nie o nas chodzi.
Bo to jeszcze, jeszcze chodzi o to, że y, muszą być spełnione pewne standardy medyczne, tak to się nazywa, prawda? Że ta opieka hospicyjna, szczególnie opieka hospicyjna nad dziećmi w domu, wymaga tego, żeby były spełnione określone elementy tej opieki, tak? To nie są tylko, to nie jest tylko leczenie przeciwbólowe, tak jak się kojarzy, prawda, w takim stanach terminalnych. Nie, to jest wszystko, co pozwala dzieciom żyć i odchodzić godnie, w spokoju i nie tylko bez bólu. W związku z tym te, te potrzeby wymagają, no niestety wymagają kosztów.
Ale właśnie, co oprócz leków? No bo leki są taką sprawą oczywistą. Co jest potrzebne w waszej codziennej pracy?
Ludzie
Mhm.
Tak, to są ludzie, to jest całe, całe oprzyrządowanie. Proszę sobie wyobrazić, że my jednak musimy w tych naszych domach takie mini szpitale organizować. Bardzo często to jest, to, to dziecko jest obstawione bardzo dużą ilością sprzętu, a ten sprzęt jest piekielnie drogi. Jeżeli my na przykład mamy teraz dwa przenośne koncentratory tlenu, to, jest ta, to są urządzenia, które no, zamiast butli tlenowych, prawda?
zamiast butli tlenowych.
Dzięki temu dziecko może jechać z domu do poradni na przykład, do szpitala na przykład, czy też chociażby wyjść na podwórko, prawda?
I to wykupujecie te, właśnie tę aparaturę?
Tak, ale tak, no my oczywiście.
I ile kosztuje chociażby taka aparatura właśnie?
No, osiemnaście tysięcy płaciliśmy za ten ostatni koncentrator tlenu, więc tak, więc to są tego rzędu pieniądze.
Przenośne takie.
To są olbrzymie pieniądze.
War...
Wobec tego jak wy sobie radzicie w tej chwili Finansowo właśnie, jak
Olbrzymie. Organiz...
My dzięki Państwu, dzięki, dzięki, dzięki tym ludziom, którzy zechcieli wpłacić jeden procent, dzięki tym, którzy zechcieli z nami współpracować właśnie w organizacji różnych akcji, biorą udział w kwestach, yy, dają nam darowizny, datki.
hospicjum?
To jest jakby ten element, który pozwala yy, funkcjonować, bo my ten sprzęt mamy, wykorzystujemy, bo to jeszcze warto, Darku, powiedzieć, że, bo to tak brzmi, tlen, ponieważ w opiece hospicyjnej najważniejszy, jednym z ważniejszych elementów to jest to, żeby dziecko nie dusiło się, tak? Czyli tlen, właśnie leczenie przeciwbólowe, odżywienie właściwe, to takie proste elementy hospicyjne, bardzo ważne, ale żeby je można było w domu zastosować, żeby, żeby nie, nie trzeba było kłaść dziecka do szpitala, to musi być do tego sprzęt.
Tak, bo te dzieci inaczej oddychają, inaczej jedzą zupełnie.
Dokładnie, to jest
Nam się wydaje, że to wystarczy oddychać. Nie, nie wystarczy oddychać. Do tego oddychania potrzebny jest sprzęt, bardzo drogi sprzęt.
aparat.
I dlatego właśnie nam są potrzebne te, te fundusze. Oczywiście, że Narodowy Fundusz Zdrowia kontraktuje nam naszą opiekę.
I jakąś część potrzeb pokrywa.
Tak, ale to jest tylko niestety część. To jest tylko niestety...
Pieniądze to jest jakby jeden problem, bo hospicjum potrzebuje pieniędzy, dzieci potrzebują miłości i opieki, ale
Tak.
Dokładnie.
przecież państwo też potrzebujecie chyba jakiegoś wsparcia takiego emocjonalnego, bo, bo jak to jest pracować każdego dnia, spotykać się z tragediami innych ludzi, a jeszcze tym bardziej dzieci, bo i rodziny musicie pocieszać, i te dzieci. Jak państwo znosicie właśnie to, to obciążenie takie psychiczne?
To jest chyba tak, że każdy z nas indywidualnie jakoś układa się do tego wszystkiego. Ja jak mówię, że to praca w hospicjum potrafi być źródłem satysfakcji, to może brzmieć dziwnie, ale to jest prawda. To jest prawda, ponieważ my się czujemy potrzebni, my widzimy, że jesteśmy potrzebni. My widzimy, ja pracuję już wiele lat, w związku z tym jakby widzę różnicę między tym, jak kiedyś odchodziły dzieci, jak odchodzą teraz, jak wygląda potem rodzina. To, że to hospicjum to nie jest tylko te nasze wyjazdy do dzieci, ale to jest również grupa wsparcia i dla rodziców, i dla rodzeństwa, i dla tych, którzy jeszcze z nami są, i dla tych, którzy odeszli.
Za tydzień organizujecie w Augustowie konferencję naukową poświęconą właśnie hospicjom i będzie poruszony chyba taki dosyć nowy problem hospicjów prenatalnych. Co to takiego?
To jest taka jakby idea, która w Polsce jest stosunkowo nowa, na świecie już jakiś czas funkcjonuje i tak na logikę powinno dawno funkcjonować, ponieważ to jest hospicjum, które obejmuje opieką matki, które są w ciąży z rozpoznaną bardzo ciężką, czyli taką nierokującą nadziei na dłuższe życie, wadą płodu. Te matki, które no, one mają teoretycznie prawo usunąć ciążę, ale te matki, które chcą to dziecko donosić, to potem zostają same. W związku z tym ta idea hospicjum prenatalnego obejmuje mamę w ciąży, Poród i po porodzie, bo to dziecko, żeby można było to dziecko zabrać do domu, żeby mama mogła być z nim tak długo, jak dane mu jest być z nami.
Ale to szpitale nie zapewniają teraz takiej wystarczającej właśnie opieki dla takich mam?
To znaczy szpitale zapewniają taką opiekę, tak, tylko że ta opieka wygląda nie tak, jak powinna wyglądać dokładnie, prawda?
To nie to.
To jest jakby alternatywa dla tych kobiet, które nie chcą, a mają prawo do tego z powodów medycznych, yy, dokonać aborcji. Z powodów światopoglądowych nie chcą tego zrobić, prawda? I yy, jakoś tak yy, lekarze do tej pory nie są przyzwyczajeni do tego, że kobieta wie, że, że, to, że jej dziecko nie ma szans na życie i lekarze mają takie przyzwyczajenie, no jak, no, no więc trzeba tę ciążę zakończyć, bo, bo, to, bo ta ciąża nie ma żadnych szans, prawda? No to, no to po, po co to dalej, po co to kontynuować? I później taka kobieta idzie na oddział położniczy i pierwsze pytanie, bo, bo jak się rozmawia z tymi kobietami, czy czyta, czyta ich wspomnienia, które zadają, zadaje personel medyczny, niekoniecznie lekarze. Dlaczego pani nie usunęła tej ciąży? To jest pierwsze pytanie. I jak się ta kobieta czuje? Ona nie, ona nie musi się tłumaczyć, dlaczego ona nie usunęła tej ciąży. Ona po prostu nie chciała. Ona chciała urodzić dziecko, niezależnie
I, hos
I chodzi o to, żeby ona nie została sama.
jak ono długo by żyło. Tak. I ona nie, ona nie może zostać sama.
Ona nie może zostać z tym sama.
Ona musi być pod opieką lekarzy, ginekologów, genetyka, który prawidłowo rozpozna, ginekologa, który prawidłowo ciążę taką poprowadzi, położnika, który dobrze urodzi to dziecko i będzie wiedział, co z nim zrobić.
I hospicjum niesie właśnie ten bardzo potrzebny ratunek. Bardzo dziękuję za rozmowę, naprawdę. Dziękuję Państwu, do zobaczenia.